Siemanko, jestem Miazga16, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Brain Out. Oczywiście jesteśmy wciąż na levelu 32, czyli z poprzedniego odcinka. Moi drodzy, odkryłem, o co tu chodzi. Nawet podpowiedzi nie trzeba używać, trzeba telefonem potrząść, trzeba tak do góry i tak potrząść nim, to nie zawsze działa. Bo jak właśnie to robiłem, to raz mi to wyszło. O, już trzeba było do góry i już udało się. Widzicie, to trochę jest sami skomplikowane. A college question. Kogo bym uratował? Mamę czy dziewczynę? Nie? Nie? A może razem? Tak. Okej. Drive the car to the road. To the road scene. No to dobra. Nie. Ty kurde, o patrz. <laughs> Znowu można napisy przenosić. Dlaczego? O. Stopiłem lód. Spoko. Czasami za chmurami właśnie ukrywa się słońce. How to eat carrots. O, wybitne sterowanie. No trochę jednak brakuje. Jak pójdę w lewo, też ginę. No, króliku, ty chcesz tę marchewkę, tak? O, ej, ej, <laughs> on się da przenosić, okej. Proszę. Help them cross the river. Czyli co, potrzebujecie tej łódki, tak? No co, mam dwa, nie wiem, przybliżyć coś, czy co? Aha. Powiększyłem im kładkę. What three numbers up to 12? Nie? Nie. Też nie? Użyjmy odpowiedzi. Aha, 3, 3, 3, 3, 6. Myślałem, że trójki nie można dwa razy, ale można. Put everything into the box. Schowaj wszystko do pudełka. I tu. O, <laughs> napis też widzę. Fuck 'em all. Yep. Buch. Oczywiście nie miałem dzisiaj nagrywać good game, znaczy <laughs> jest good game, good pizza, great pizza. Z jedną gierką mi się pomyliło, no ty <laughs> Jezu, i go też da się wynosić.
Czekajcie, małe cięcie. Niezwiązane oczywiście z grą. Oczywiście wracamy już, moi drodzy. Uratuj żyrafę. Kamieniem tym. Nie, tu nic na razie się nie dzieje. Nie. Ale czasami właśnie, tak jak bierzecie do góry nogami telefon, właśnie coś się dzieje. I wypadł klucz. O, Lisowski coś nagrał, fajnie. Can you solve the question? 1 plus 2 plus 3 plus 1 plus... Aha. Zdaje mi się, że to trzeba jakoś uporządkować. Czyli będzie 1 plus 2 plus 3 plus 11. Chyba tak. O to chyba chodzi. To będzie 6, 17. 39 będzie. Uj, <laughs> 339 napisałem. 39, ok. No dokładnie o to chodziło. Next. Swoją drogą, niedługo może też pojawi się jakaś gierka IO na kanale, bo też myślałem o takiej. Find out the objects. O, widzę nawet tutaj jedną rybkę. Bo te obiekty wpasowują się w otoczenie. Na przykład widzę tego patyka jeszcze. No, widzę to coś, nie wiem, co to jest. Widzę tego liścia. To trzeba się naprawdę skupić, żeby to zobaczyć. Tu jest to akurat łatwo zauważalne, to zielone. To też widzę. O, widzę te drzewko na drzewie. Gościu ma kopertę jeszcze na bluzie. To jakby kawałek pizzy. To gdzie jest? O, nawet tutaj na tym dekolcie. <laughs> Gościu ma w ogóle, nie wiem, czy to jest kubek jakiś ze słomką, czy jakiś lód. On ma go na nodze. Stało coś takiego. I to, gdzie takie coś można znaleźć? No, znalazłem to. Tylko to tutaj zauważyłem na tym deserze. A to, no... No, to. Zaraz może znajdziemy to. Właśnie chciałem zobaczyć, czy się nagrywa, bo to było głupie, że przechodzę jeden poziom, gadam, a tu nic się nie nagrywa. Raz tak było, że program nie załapał tego, że włączyłem, że, znaczy, że włączyłem, że no, że kontynuowałem nagrywanie po cięciu, a potem się okazuje, jak sprawdzam, chcę już to kończyć film, patrzę, aha, nie nagrywało się. Okej.
Ej, z tą jedną rzeczą mam problem. Bo na razie nie widzę tego nigdzie. Oj, miała to na spodniach. Następne. Okej. O good, to oversleep. Wake her up. Masz młotkiem w łeb. Może jak się rozwalę, to nie. Mucha cię obudzi. Może piesek jak będziesz czekał. To co? <laughs> Ja drzwi otworzyłem przez przypadek. Ta mama chyba tej weszła. Jeżeli 1 równa się 5, 2 równa się 15, 3 równa się 215, 4 równa się 3215, 215, ten 5 równa się chyba 1, bo tam było na górze, że 1 równa się 5, więc to jest oczywiste, że 5 równa się 1. Which cup you will get filled first? Który kubek napełni się pierwszy? Aha, przesunąłem jedynkę. Jest chyba czwórka, jak się tego pozbyłem. Wcześniej nie mogłem tego wziąć, bo oczywiście była zasłonięta. Move one matchstick to make a biggest number. To chyba będzie 309. O, wiem, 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 wiem. 909. Tak. <laughs> IQ 84, aha, za głupia gra. Wyliczająca IQ. Znajdź coś, co nie możesz zjeść. Chciałem kurę przesunąć, co nie? No to nie możemy zjeść tego. Gniazda tej kury. Help Tom to get her notice. Notice? Nie, nie, nie będę, co to znaczyło. To jest, Jezu, chciałem przesunąć panią, żeby coś zrobić. Masz torebkę. Tej pani. Find the aliens. Znajdź kosmitów. Nie wiem, na planecie tutaj. To była. <laughs> Znalazłem ich. Niektóre te lewe poziomy są bardzo szybkie. Szybkie. Correct the direction. To chyba trzeba przekręcić telefon, tak? Oczywiście. How many French fries below? I tutaj niby jest tyle, ale może one może czasami się ukrywają.
Jest ich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. <clears throat> Okej, next. Sandballs. Tak cała gra Sandballs wygląda, jakby była typową grą, że w którą <laughs> nigdy się nie przegra. Fajnie, znajdź pan, to od razu ją zauważyłem, jest tutaj. Jestem bardzo mądry, tak. Damn, I can stand this mess. Nie, co, ty nie możesz tego usunąć, co? Czy co, pomalowałeś to? <laughs> Usunąłem to. Click the orange rectangle 3 times, then the green rectangle 5 times. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Aha. Ale chwila, bo tam jak bierzemy ten czwarty, to się coś dzieje złego. Dobra. 3, a to 5 razy, tak? Nie, spróbuję coś zrobić. Chyba wiem już. O Jezu, za dużo wziąłem. No nie, to co jest tu? Nie, też nie pasuje. Aha, musiałem poczekać, żeby się zrobiło zielone. Spoko. Poczekajmy chwilę. Już się zrobiło zielone. How to make your dream come true. Trzeba potrzeć tę lampę. O, jest gościu. O, czemu ta książka jest czerwona? O. Wiedza jest potęgą. No. Może. Which shape has the most... <laughs> Jezu, nawet nie przeczytałem i kliknąłem kółko, już przeszedłem level. Fill in the... Nie wiem, 6? 9, 9 może być.
Dobra, spróbujmy 10. Dobra, spróbujmy użyć podpowiedzi, bo ja tego nie wiem, więc zrobię cięcie, żeby oczywiście obejrzeć tę głupią reklamę. Okej, moi drodzy, mam podpowiedź. 28 minus 15 równa się 13. 45 minus 28 równa się 17. 66 minus 45 równa się 21. Znak zapytania minus 66 równa się 25 równa się 91. No i co tu będzie? E? Nie. 91, okej. Please find the photo. Nie, przybliżenie nie działa. Może coś wypadnie. Aha. Aha. Nic nie działa. To trzeba tak, szybko. Nie, no to nie działa. Kurde. Wiem. Znaczy, trzeba potrząsnąć telefonem. Nie działa. Znowu muszę użyć odpowiedzi. Okej, mam podpowiedź, zobaczymy, o co chodzi. Press and hold the envelope to your out the photo. Chyba nie zrozumiałem tej podpowiedzi. No, to ma wypaść mi to zdjęcie, czy co? No, przytrzymuję. Czekajcie, użyję jeszcze jednej podpowiedzi. Okej, mam podpowiedź. Press and hold the envelope to your out the photo. Pour out the photo. Dobra, press and hold. No, trzymam.
O, jest, miałem przytrzymać i przesunąć, okej. Telefon, to było dziwne trochę. Wake up the little piggy. Obudź małą świnkę. Nos jej przytrzymałem. <laughs> Dobra. Udało się. Help them get to a blind date successfully. No. Jak na razie nic nie działa. No nie. A, psa przekręciłem i <laughs> kształt dupy psa to serce było. Find the znajdź ósemkę, tak? No to takie wyzwanie nawet trudniejsze, bo to nie, no trudno zauważyć. I łatwo przeoczyć ósemkę, co jeszcze utrudnia zadanie. O, jest, widzę ósemkę, halo. No. Designs. Which color is the most? White. Find the hexagon. Nie działa, więc musimy coś tutaj zrobić ewidentnie. Aha. To już zrobiłem heksagon. Jeśli jakby zrobił tam, to byłoby więcej IQ. Uhu. What comes after A, E, B, F, C? G. Correct the equation.
A to za bardzo nie wiem, co mam zrobić. Już jest w ogóle 65 level. Pokażę wam, ile poziomów jest swoją drogą. Jest ich tylko 178. A jest, usunąłem to i wyszło się... Usunąłem tam dolne i wyszło F równa się F. Okej, idzie całkiem nieźle, więc może będzie więcej odcineczków z tej gry. What number will her hand point to after 3 hours? Co? What number will her? Nie wiem. Nie zrozumiałem tego, więc 9 wezmę. How many chickens are here? O. No jest 6. Jak? Jak nie? Chicks. 0, halo. Chicks. Czy one się jakoś różnią? Mamy jeden, mamy dwa, mamy trzeciego, mamy czwartego. A zaraz, wiem, o co chodzi. 4 i 5 i 6. No ja widzę tutaj tylko 6. Już dam im 7. 11. Skąd te kurczaczki? Ej! To jest oszukane! Skąd te kurczaczki się tam wzięły? Ja muszę ten level zobaczyć. Który to był? To był 67, tak? Tak, to jest ten poziom. I zobaczcie, tu nigdzie nie widać kurczaczków żadnych.
Chwila, czy one były tam ukryte? Tak z ciekawości tylko zobaczę. Tak. Zobaczcie. I teraz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. No zgadza się. Po prostu byłem ciekaw, skąd te kurczaczki się wzięły, skoro ich nie widziałem. Hanna feels cold. Can you find a way to warm her up? <laughs> Chyba ogrzałem jej szyję. Znaczy w sensie gardło. Find out the hidden stars. Znajdź ukryte gwiazdki. A <laughs> potrząsłem i zakręciło im się w głowach. Make the question true. 18 równa się 1. No nie wiem, co to będzie. Nie, to jest tak. Gdzie 10 równa się 1. Nie. I całe się rusza. Też całe.
Naprawdę nie wiem. Zobaczmy, zrobimy cięcie. Okej, powoli zbliżamy się do końca odcinka. Zobaczmy podpowiedź. Move the matches and make becomes 1 minus 0 równa się 1. 1. Aha. Myślałem, że nie da się tak jedynki przenieść, ale da się. Find the mother hen. No, to będzie chyba trudniejsze. Find the mother. <laughs> Nie wiedziałem, że da się tak poruszyć. Add up three largest numbers in the following. To nie wiem, domino nigdy nie grałem. Okej, mamy tu podpowiedź. 7 plus 8 plus 9 równa się 24. A skąd 7? 7, 8. Dobra, 24, skoro 24. A, tamte! Eat carrots again. Nie, straciłem życie. Continue. Kontynuujemy to. No nie wiem za bardzo, co trzeba zrobić. Pyk. No nie. Czekajcie, to użyję tej podpowiedzi. Albo wiecie co, jednak tutaj nie będziemy używać podpowiedzi. Po prostu, moi drodzy, zakończymy już nagrywanie tej gry. Znaczy, <laughs> tej gry, tego odcinka. Myślę, że poziomu dzisiaj zrobiliśmy dosyć sporo. Mamy już 73 poziom. Chyba zrobiliśmy dzisiaj ponad 30 poziomów. Więc bardzo mi się to podoba. Że tak dużo zrobiliśmy w jednym odcinku. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentowania, udostępniania. Do następnego. Na razie i cześć. Hej, hej.